Tkwi.
Rysunki są, rysunki są częścią grafiki i jeszcze do tego rysunki węglem, także jest i, i zresztą forma, forma, forma malowania, czy powiedzmy dosyć ostre traktowanie płaszczyzny malarskiej wynika z grafiki, ze studiów w tym kierunku.
A co jeszcze było, ja, ja będę głośno mówiła, proszę trzymać mikrofon. A co jeszcze w tym życiu artystycznym pan stworzył, co był, jakby wynikało bezpośrednio ze studiów tych graficznych?
Jedną z wersji banku P K O B P, znaku graficznego, dosyć sporo okładek do różnych książek, pozycji literackich, kilka plakatów, a jeszcze wcześniej zajmowałem się wystrojem pod egidą moich profesorów pierwszych klubów Maxim, w których były rodzaj kasyna gry.
Cześć!
Tak,
A, nie wiem, czy już jest?